Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus w kolejnej części upraszczania wyrażeń algebraicznych. E, tym razem przykład dosyć interesujący, bo widzimy już tutaj, że jest, dzieje się po prostu wiele różnych rzeczy. E, wynik też będzie zaskakujący. Rozpoczniemy od y, uproszczenia możliwie największego pierwszego czynnika i zaczniemy, moi drodzy, od wyrażenia w nawiasie. Rozpiszemy je według wzoru skróconego mnożenia a kwadrat minus b kwadrat, e, gdzie tu mamy tak jakby pierwiastek z a do kwadratu minus pierwiastek z b do kwadratu. E, od razu tutaj powiem w międzyczasie, że założenia zostawiam tu troszeczkę z boku, e, ze względu na dosyć ciekawą e, jakby tutaj złożenie tych wszystkich wyrażeń. Możemy się domyśleć oczywiście, że a musi być różne od zera, prawda? W sumie nawet a może być równe zero, tylko jednocześnie z b nie mogą być równe zero, bo mogą wyjść nam dosyć niemiłe rzeczy. No ale na pewno a musi być większe od zera. Dlatego tym nie będę się zajmować, dopóki sytuacja nie będzie tego wymagała. I teraz, moi drodzy, tak, czyli rozbijam sobie to wyrażenie z licznika na te dwa nawiasy. Ono jest dalej do potęgi trzeciej. I to, co jest tutaj, zostawiam, natomiast w dalszym ciągu zapisuję je też do potęgi trzeciej, prawda? Bo z, z własności potęgowania te dzielenie mogę rozbić. Resztę przypisuję po prostu bez zmian. Tutaj troszeczkę będziemy czasu poświęcać na, na modyfikację tego pierwszego wyrażenia, głównie tego tutaj, czyli mamy tutaj trzy a kwadrat, trzy b i pierwiastek z A B. I teraz tak, co się dzieje ciekawego? Spójrzmy. To wyrażenie tu skróci się z tym wyrażeniem tutaj, bo ono też będzie do trzeciej. I zostanie mi tylko ten czynnik drugi do potęgi trzeciej i od razu ja sobie go podniosę ze wzoru na a, do, a minus b do trzeciej, prawda? Tu się nam powielają nasze literki, dlatego proszę się tak wzorów do końca nie uczyć literkowo, tylko wiedzieć, dlaczego tam jest dany składnik i, i po co. I teraz, moi drodzy, tak, czyli na początku naszego wzoru mamy pierwszy czynnik do trzeciej, czyli tu będzie po prostu a do trzeciej pod pierwiastkiem. Potem mamy minus trzy razy pierwszy czynnik do kwadratu razy drugi, czyli tak naprawdę razy a razy pierwiastek z b plus trzy. Potem mamy pierwszy normalnie, ale drugi czynnik do kwadratu, czyli będzie pierwiastek z a razy b i minus yy, ostatni czynnik, drugi czynnik do potęgi trzeciej, czyli możemy zapisać b do trzeciej pod pierwiastkiem. E, I teraz widzimy, że trochę tu się będzie działo. Już nam się to wyrażenie e, zakończyło nam tablicę, ale nie możemy zapomnieć o przypisaniu tego czynnika. Czyli mamy coś takiego tutaj. I jeszcze w liczniku mamy plus i już pod spodem przepisuję resztę naszego wyrażenia. Tutaj generalnie proszę się nie rzucać, na, jeżeli macie taki przykład, spotkacie się z czymś, proszę się nie rzucać na jakieś rozbijania takie okropne, bo często zdarza się, że one jeszcze bardziej komplikują nam spojrzenie na to wyrażenie. To znaczy, że gdzieś może być po prostu jakieś, e, jakaś taka rzecz, którą można ułatwić, a nie utrudnić. I teraz tak, co się dzieje? Przyjrzyjmy się pewnym wyrażeniom, a zwłaszcza przyjrzyjmy się temu oraz temu. Jeżeli przyjrzycie się temu, to ja to mogę zapisać jako a, bo a do kwadratu pod pierwiastkiem to jest a, pierwiastek z a, prawda? Mogę tak to zrobić. A i tutaj mam to samo, czyli mi się dodadzą te wyrażenia i już tu będę miała trzy a pierwiastek z a. Zapiszę to w taki sposób. Tego wyrażenia i tego wyrażenia nigdzie nie mam, więc je po prostu przepisuję. I podobnie z tym. Zobaczcie, że ja to wyrażenie właśnie mogę porównać jakby z tym, bo tutaj też mogę zapisać jako b pierwiastek z b, czyli tu mamy minus, tu mamy plus, czyli one się ostatecznie do zera zredukują. Czyli tego nie ma i zostajemy tylko z tym, więc wygląda to dużo, dużo lepiej i to jest wszystko. W liczniku oczywiście, no bo mianownik przepisujemy bez zmian. No i ostatecznie okazuje się, że nie jest to takie straszne, ale co dalej? Chcielibyśmy coś wyłączyć wspólnego, tu jest oczywiście A B i teraz tak, widzimy, że wszędzie się pojawia jakieś A. Raz jest pod pierwiastkiem, raz jest y, poza pierwiastkiem. Dlatego nam najlepiej byłoby wyłączyć poza A, oczywiście trójka się powtarza, i pierwiastek z A. I co zostaje w nawiasie? W nawiasie zostaje nam z pierwszego czynnika A, z drugiego, moi drodzy, zostaje nam pierwiastek z A, bo jak wy-, wyciągniemy jeden pierwiastek, to zostanie jeszcze drugi, czyli tak naprawdę zostaje nam pierwiastek z A B plus po prostu B. I tu, moi drodzy, spójrzmy, bo może się okazać, że też się coś uprości, bo jeżeli ja to wezmę, wyłączę trójkę i spróbuję też wyłączyć pierwiastek z A, może się uda, to co mi tutaj zostanie? Tu zostaje mi na pewno A i pierwiastek z A, moi drodzy. I będzie tutaj dalej plus I tutaj, jak sobie wyłączę pierwiastek, to zostaje mi e, B pierwiastek B. Coś takiego. I co się z tym dalej dzieje? Dalej, moi drodzy, mogę sobie skrócić to, co mi się tutaj wyłączyło. Czyli mamy coś takiego i zostajemy z takim dosyć już sympatycznie wyglądającym wyrażeniem. Czyli mamy tak, A minus pierwiastek z A B plus B. No i tutaj mamy A pierwiastek z A plus B pierwiastek z B. No i kolejna sprawa, kolejna rzecz do uproszczenia tutaj. Dlatego, że jeżeli przyjrzycie się dalej, ale już nie licznikowi, tylko mianownikowi, to okaże się, że ja mogę wchłonąć A pod pierwiastek i B włączyć, może powiemy lepiej włączyć, i wówczas z mojego licznika dostaję coś takiego. Będzie po prostu pierwiastek z A do trzeciej plus pierwiastek z B do trzeciej. I znowu mogę to rozbić, korzystając ze wzoru na A do trzeciej plus B do trzeciej. I zobaczymy tutaj, co nam się uda z tego ugrać. Jest to troszeczkę takie intuicyjne rozbijanie, bo zobaczymy, jak najbardziej możemy dojść, jak najdalej nam się uda. I co dostaniemy? Na początek będę miała pierwszy plus drugi czynnik po prostu dodany, ale co jest moim czynnikiem? Do trzeciej potęgi podnoszę pierwiastek, czyli to będzie po prostu pierwiastek z A plus pierwiastek z B. W nawiasie natomiast zostaje pierwiastek z A do kwadratu, czyli A, minus jeden czynnik razy drugi, czyli po prostu pierwiastek A B, plus drugi czynnik, czyli pierwiastek z B do kwadratu, czyli B. No i zobaczcie, co się tutaj fajnego stało. Ten nawias zredukuje się z całym tym nawiasem. I ostatecznie, po długich moich obliczeniach, zostajemy z takim wyrażeniem uproszczonym. Wygląda dosyć ładnie w porównaniu z tym, co mieliśmy na samym początku. Dalej to nie koniec naszego upraszczania. Dzisiaj troszeczkę dłuższy przykład. E, przyjrzyjmy się teraz drugiemu. Czyli mamy nasz pierwiastek z A B minus A dzielone przez A pierwiastek z A minus B pierwiastek z A. I co byśmy chcieli tutaj zrobić, moi drodzy? <clears throat> Tu chcielibyśmy też wyłączyć pierwiastek z A, żeby zobaczyć, czy da się coś po prostu skrócić. Czyli wyłączamy pierwiastek z A. I mamy pierwiastek z B minus pierwiastek z A I tu też wyłączamy pierwiastek z a, czyli będziemy mieć a minus b. I teraz tak, skracają się nam pierwiastki z a. I zostajemy z czymś takim. I dla Waszej teraz pracy chciałabym, żebyście sami spróbowali dojść do tego, dlaczego ten wynik będzie równy temu, co tutaj zaraz napiszę. Czyli, że to będzie równe minus jeden przez pierwiastek z a plus pierwiastek z b, gdzie ten minus jest minusem głównym, który dotyczy po prostu ułamka, nie, niekoniecznie tylko licznika czy tylko mianownika. On jest przed samym ułamkiem, oczywiście go mogę wrzucić tu lub tu z zachowaniem odpowiednich operacji. Spróbujcie to tak zrobić, żeby wyszło Wam coś takiego, posługując się tym, co zrobiliśmy już wcześniej. Myślę, że się domyślacie, o co chodzi. No i teraz, moi drodzy, gdybym sobie oznaczyła tutaj to moje wyjściowe wyrażenie gwiazdką, to moja gwiazdka to jest to plus to, czyli tak naprawdę to plus to, czyli jak widzicie, to jest po prostu zero. Taki wynik jest naszego upraszczania. Kto by pomyślał, patrząc na to skomplikowane na początku wyrażenie. No więc, moi drodzy, to jest koniec. Zostało nam dosłownie nic po upraszczaniu. Polecam nie zniechęcać się tego typu przykładami. One bardzo dobrze szlifują naszą, nasze skupienie, naszą koncentrację i umiejętność operowania różnymi wzorami skróconego mnożenia i po prostu operacjami wyłączania, operacjami na potęgach. Już pewnie sami widzicie, jeżeli śledzicie ten nasz cykl przez jakieś parę tygodni, to widzicie, że po prostu można się tutaj naprawdę fajnie tym wszystkim pobawić. Jeżeli macie jakieś ciekawe wyrażenia algebraiczne, upraszczanie, oczywiście tutaj nas interesuje, gdzieś w Waszych archiwach, chętnie tutaj polecamy się i możecie do nas napisać na maila. Zachęcam Was także do subskrypcji kanału, polubienia filmu i słyszymy się w następnym.